Dzień dobry. Osady atmosferyczne to inaczej tak naprawdę osadzanie się wilgoci na powierzchniach. I teraz ta wilgoć osadza się na powierzchniach w wyniku tak naprawdę ochładzania powietrza w wyniku wypromieniowania ciepła bądź zetknięcia się cieplejszego, wilgotnego powietrza z chłodnym podłożem. I teraz, proszę Państwa, mamy cztery rodzaje, cztery różne osady. Rosa. Co to jest rosa? Wyobraźmy sobie mm, bezchmurną, bezwietrzną noc. I co się dzieje? Powierzchnia Ziemi wieczorem, nad ranem stygnie szybko, wychładza się, a jeżeli tak, to bardzo szybko rośnie, rośnie wilgotność powietrza. I teraz, moi kochani, powietrze najzimniejsze jest oczywiście to przy podłożu, ale pamiętajmy, że podłoże jest jeszcze zimniejsze, czyli ta trawa, ta ławka w parku, ten kamień. I teraz to powietrze już bardzo wilgotne, kontaktując się z tym jeszcze chłodniejszym podłożem, momentalnie się od niego wychładza i czasem to wystarcza, aby osiągnąć temperaturę punktu rosy i tak naprawdę doprowadzi do tego, że para wodna w tym powietrzu zawarta przy kontakcie z tym jeszcze chłodniejszym podłożem się skrapla i w ten sposób powstaje rosa, czyli w przypadku rosy para wodna przechodzi nam w wodę, czyli mamy kondensację. Co to jest szron? Szron, moi kochani, jest to dokładnie to samo co rosa, ale w temperaturach ujemnych. I znowu temperatura powietrza spada, wilgotność rośnie, ale jesteśmy poniżej zera. Więc znowu powietrze jest chłodne, ale podłoże jeszcze chłodniejsze. I kiedy to powietrze chłodne spotyka się z tym jeszcze chłodniejszym, dochodzi do przechodzenia pary wodnej bezpośrednio w lód właśnie na tej chłodniejszej powierzchni, która powoduje jeszcze większy spadek temperatury. A więc uwaga, szron, resublimacja pary wodnej na wychłodzonej powierzchni, czyli w tym przypadku para wodna przechodzi w lód. Uwaga, nie należy mylić szronu z szadzią. Szadź jest to dla mnie najpiękniejsze zjawisko, kiedy tak naprawdę wszystko, moi kochani, pokryte jest takimi lodowymi szczoteczkami. I tutaj uwaga, o ile szron to para wodna lód, o ile szadź to woda lód. Czyli uwaga, wyobraźmy sobie sytuację, że jest bardzo zimno, wszystko jest poniżej, temperatura jest poniżej zera, wszystko jest zmarznięte. Zmarznięte jest podłoże, zmarznięte są gałązki, płot i tak dalej, i tak dalej. I na ten zmarznięty obszar nachodzi stosunkowo ciepłe, wilgotne powietrze, które ma w sobie mgłę, czyli kropelki Wirujące w powietrzu. I teraz, kiedy te, ta mgła nadejdzie na obszar bardzo zmarznięty, to wszystkiego, czego dotknie, ta woda przymarza i tworzą się, proszę Państwa, takie właśnie lodowe szczotki na wszystkim. Szadź jest, powiedziałam, rzadkim stosunkowo zjawiskiem, no bo zobaczcie, musi być bardzo zimno i musi nadejść naprawdę stosunkowo ciepła masa powietrza, gdzie temperatura ujemna, tutaj mamy mgłę, czyli, czyli wodę w powietrzu. W związku z tym, ale jest spektakularnym, jest rzeczywiście pięknym. Czyli pamiętajmy, szadź, kropelki wody zamarzające na wychłodzonych powierzchniach, tworzące takie lodowe szczoteczki. No i jeszcze jedno zjawisko to, proszę Państwa, gołoledź. Bardzo podobna do szadzi, ale wyobraźmy sobie, że mamy zmarznięty obszar, nachodzi wilgotne powietrze, które powoduje mrzawkę albo drobny deszcz. I teraz co to znaczy? Jak ten opad spada, mamy psebronka, jak ten opad spada, proszę Państwa, to zamarza na wszystkim, na co upadnie. I co się dzieje? Powierzchnie pokrywają nam się warstewką lodu, czyli nie będzie lodowych szczotek, tylko przykrycie tego oblania tak jakby, jakby lukrem. To jest, moi kochani, gołoledź. Bardzo niebezpieczna dla kierowców. Mam nadzieję, że osady są zrozumiałe. Polecam i życzę udanego popołudnia. Dziękuję.